The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.
Ostatni raz straciłem bramkę, z tego co pamiętam, 31 października w Słubicach. No, to był taki dziwny dosyć mecz, bo dostałem w sumie 3 strzały na bramkę i 3 bramki wpadły. No, po tym meczu cała drużyna była zła jak i ja. No ale od tamtego czasu udaje się zachować czyste konto i bodajże od 5 meczów nie straciłem gola i z tego się cieszę i pracuję dalej z trenerem, żeby zachować to co jest. O, miłość wpływa bardzo pozytywnie, wydaje mi się. Dziewczyna cały czas mnie dopinguje, wspiera i myślę, że to pomaga. Sam trener mówił, że miłość pomaga.
Też trenuję na Zawiszy, więc pierwszy raz spotkałam Andrzeja tutaj, na stadionie, ale poznaliśmy się dopiero na studiach i od wtedy się zaczęliśmy spotykać. Niestety jeszcze nie udało mi się być na meczu Andrzeja, ale w tą sobotę się wybieram, żeby mu kibicować i mam nadzieję, że nie wpuści żadnego gola, bo moi rodzice też będą i <laughs> będą chcieli zobaczyć, jak Andrzej się prezentuje. No i mam nadzieję, że dobrze faktycznie wpływam na to, że Andrzeja gra jest coraz lepsza.
The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.